Pierwszy atak choroby, który nas zaskoczył, który Dorota miała mając 30 parę lat, dokładnie tak wygląda. To znaczy ta krzywa poszła strasznie, strasznie do góry i Dorota zaczęła robić rzeczy, które w owym czasie dla nas obojga były zupełnie absurdalne. To znaczy dla Doroty to był wspaniały moment, ponieważ to była królową świata przez chwilę.
I co konkretnie tam się zadziało, powiedz?
Mnóstwo rzeczy. Dorota w owym czasie była zaangażowana w projekt teatralny, w którym miała główną rolę. W związku z czym to były niekończące się imprezy, to było też wydawanie pieniędzy. A koniec końców tym, co już przepełniło, to już był ten moment, w którym wiedzieliśmy, że jest jakoś bardzo źle. Dorota wdała się w absurdalny romans. Ale to już, no, romanse się zdarzają. Ale to był...
No właśnie, więc skąd wiedzieliście, że to jest...
Dlaczego absurdalne?
Aha.
Po pierwsze, myśmy się dobrze znali i bardzo sobie ufaliśmy. A po drugie, Dorota miała romans z nastolatkiem, także to zupełnie była nie Dorota. Tak, to była zupełnie nie Dorota.
I udaliście się do psychologa w tym momencie, psycholożki?
Tak, Dorota sama jest psychologiem. <clears throat> W związku z czym i jej się też zapalały czerwone światełka. One były mocno przytłumione euforią, ale zapalały się te czerwone światełka. Skonsultowaliśmy się z jednym lekarzem, z drugim lekarzem i potem nastąpiło jeszcze jedna rzecz, bo jak sobie możecie wyobrazić, ja nie byłem do końca zadowolony z tego romansu i też chciałem podjąć dosyć drastyczne kroki. I to spowodowało zupełny obrót.
W sensie drastyczne kroki chciałeś się rozstać.
Odejść.
Myślałeś o tym.
Tak, tak. I w tym momencie nastąpił kompletny spadek w drugą stronę, zupełnie przerzucenie się kompletnie w depresję, stany lękowe i psychozę. I to już było dla nas w momencie, kiedy już się ta rzeczywistość zupełnie zaczęła rozjeżdżać, to już było jasne.